Dobra, zaczynamy kolekcję moją i mojego kuzyna. Dobra, to jest moja deska Kobra. Fajna deska. Dobre triki się na niej robi. Dobra. To jest moja druga deska. Tu jest zepsuta. Kółka mi odpadły. Nie wiem, jaka to jest deska, no ale też fajne triki się na niej robi. Dobra, to jest deska mojego kuzyna. No też się fajnie na niej triki robi. Dobra. To jest moja trzecia deska z czaszką, fajna. Triki są takie sobie. No, jak jesteś dobry, no to ci tam wyjdą dobre triki. Dobra, to jest deska kuzyna. Też na niej dobrze wychodzą. Kickflipy na niej dobrze wychodzą. Dobra, <laughs> to jest ym, no następna deska mojego kuzyna. No, też się na niej dobrze robi triki, też jest zepsuta trochę. Dobra, dalej. To jest też deska mojego kuzyna. Z Tech Decka, proszę. Dobra, Tech Deck, widać, widać, dobra. Fajne triki na niej są. I to jest moja, ostatnia. Też zepsuta. No, fajna dziewczyna, nie? Dobra. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdro.